Siema, witam was na drugim odcinku z serii Minecraft Survival. Przeszłem na koordynaty takie, możecie sobie zobaczyć. Pochodziłem troszkę. Trochę pochodziłem, znalazłem taki, myślę, że piszcie, czy tutaj się osiedlam, ale ja myślę, że tutaj się chcę osiedlić. Dzisiaj jest plan taki, żeby trochę pokopać surowców. Ja jeszcze zahaczyłem o kilka wiosek, takie mam itemy. Sobie możecie zatrzymać i zobaczyć. Plan jest dzisiaj taki, żeby pozbierać drewno i domek zacząć coś tam budować. No i do kopalni pójść. I myślę, że tyle, ale widzicie, tam też mam las. No i myślę, że tyle i możemy zaczynać. Wgrałem jeszcze sobie taki no plugin na rozkopywanie bloków drewna. Myślę, że on jest lepszy do rozkopywania. Napiszcie, czy mam właśnie przy takim zostać, czy wrócić do starego. I z nieba lecą złote jabłka. Nie wiem, napiszcie, czy usunąć te złote jabłka, żeby one nie leciały z gry, czy mają one być. Bo te złote jabłka trochę często lecą, już dwa miejsca takie poleciały. Jedno znalazłem. Jeszcze jak szłem, to dwie wioski znalazłem. No troszkę pozbierałem itemów, ale nie chciałem też jakoś dużo, żeby też coś na odcinek było. Będę chciał zbierać żelazo. No i drewno, a budować zaczniemy może na kolejnym odcinku. Dzięki za tam chyba było 4 albo 5 łapek na tym odcinkiem. Trochę było zwalone, bo miałem za głośne dźwięki. Teraz powinno być lepiej. Ale no i tyle. I przypominam, jeśli pod tym odcinkiem pierwszym zostawicie 10 łapek będzie, no to do piątego odcinka, to automatycznie będzie druga osoba grała ze mną. Bo to przypominam jest na multi. Dobra, ja chwilę pokopię drewno i zaraz się widzimy. Dobra, zebrałem tyle drewna. No mało na razie, ale nie potrzebuję, bo jakoś dużego domu nie będę budował. Myślę, że takie starczy. Odkładam i idziemy teraz do kopalni pokopać. Chlebki sobie dorobię. Chlebków troszkę. Będę chciał też farmę zwierząt zrobić. No nie dzisiaj, ale wiecie, w przyszłości. Dobra, dobra, idziemy. Tutaj jest taka kopalnia. Tutaj pójdziemy. A właśnie, jeszcze przepaliłem sobie 12 żelaza. Sobie od razu zrobię toolsy.
Żelazne toolsy. No i dobra. No i panie. To sobie odłożymy, jakby kiedyś trzeba było. Pod jedynkę, pod dwójkę, pod trójkę. Dobra, można iść. Pisior. Dobra, ja zejdę trochę niżej i się zaraz widzimy. Nie zeszłem jakoś daleko, bo tam byłem, ale żelazo tutaj mamy. Więc chciałem wam pokazać, też trochę zebrałem żelazo, jak byłem w tych wioskach i szłem. Bo łącznie to przeszłem jakieś no z 3000 kratek. No dużo w miarę. Poza odcinkiem. I piszcie mi w komentarzach, czy tutaj mamy zostać, czy nie, ale ja myślę, że tutaj można zostać. I jeśli wam coś się nie podoba, co bym miał poprawić, to też piszcie. Ja chętnie waszych sugestii posłucham. Tam schodzić nie będę, tylko to wykopię. Dobra, idziemy. Poszukam jakiejś rudy, się zaraz widzimy. Dobra, mamy kolejną rudę. Sobie też pozbieram tu właśnie kolce. Mam plan na kolejny odcinek, z nimi będę chciał dom pobudować. No wiesz, jakby nie z nich budować dom, ale mam... Kurde, jak mówię, od czego tam jest strzała, nie? Jezus. No i będę chciał tego użyć w domu. W domie jako dekorację te takie kolce. I ten blok, jak to się nazywa? Blok na cieku. Blok na cieku, kurde. Dziwna nazwa. Troszkę tego, bo tego jakoś dużo nie potrzebuję. Dobra, mamy kolejne. Kolejne żelazo. Zaraz będzie można zrobić całego seta żelaznego. Spawner, dobra, zaraz tam pójdziemy. Nie wiem, czy widzieliście, był spawner. Pod nami jest lawa. Znaczy nad nami. Więc tam nie będziemy szli. Tutaj woda. Dobra, idziemy do tego spawneru. Czego pająków, to on się nam nie przyda. Taki spawner. Kuźdy. Niszcz. Dobra, ja idę się zregeneruję i zaraz wrócę. Regeneracja.
Dobra. Skrzynka, płyta. Chyba złote jabłka, nicie weźmiemy. To zboże można wziąć i nasienie arbuza. Tutaj. Szczęście 2, fajnie. Siodło. Szczęście 2 wykorzystamy. Będzie kowadło zrobione. To weźmiemy. Dobra. Jeszcze trochę żelaza pozbieram. <coughs> Jeszcze trochę żelaza pozbieram i będziemy zaraz wychodzić. Dobra. To jeszcze chwilę pozbieram i zaraz się widzimy już na górze. Słuchajcie, jest problem, bo nie wiem, chodzę po tej jaskini, teraz wróciłem tam, gdzie byłem i nie wiem, gdzie jest wyjście. Tam jest ten spawner i chyba tutaj, ale chodziłem tutaj, ale znaleźć nie mogę. Tam to na pewno nie, tutaj u góry nic nie ma. Stąd. Stąd chyba, nie? Stąd. Ale nie jestem pewien. Trochę nie ogarniam teraz Minecrafta, nie grałem w niego prawie pół roku, nie? Nie no, ostatni film, nie wiem, kiedy był, z 3 miesiące temu, to nie pół roku, ale... Nie no, to nie chyba pół. Ej, gdzie ja dojdę? Zbiorę jeszcze stąd żelazo, ja się wykopię na górę. A jesteśmy chyba gdzieś blisko, bo koordynaty. Ojej. Wykopałem się. To jest tu. Jakiś brymie. Czekaj, wyjdę na górę. Dobra. Chyba tu jest. Tam no. Ej, to trochę. No trochę się pomyliłem. Tutaj wchodziliśmy, tam wyszliśmy przy tych drzewach. To trochę pomylone, dobra. Tutaj wrzucam połowę i jeden węgiel. Tak, robimy drugi piecyk. Księga receptur.
Szybciej bym go tak skraftował, ale już niech stracę. No i przepalamy. Dobra, to odkładamy, odkładamy. Robimy kolejną skrzynkę. Dobra. Teraz już schowam. Ja jeszcze chwilę pokopię drewno i się zaraz widzimy. Dobra, nie zebrałem jakoś dużo drewna. No ale na razie więcej nie będzie potrzebnej. Sorry. Już wracam, niechcący zminimalizowałem Minecrafta. Co ja mówiłem? A, że tyle nam wystarczy. Przynajmniej tak myślę. Ten domek chcę to załatać i tutaj go postawimy. To będzie taki pierwszy dom na tym serwerze. Teren, czy mam dirta jakiegoś? Tak zrobię, czekajcie. Tutaj nie ma dirta. Też nie ma, czyli trzeba iść nakopać. Czekaj, bo będę chciał to mniej więcej na innej równinie robić, to tam pójdę pokopać, tylko się prześpię. Tam pójdziemy pokopać i będzie dobrze. Czekajcie, tu, tam. Tamtą górkę troszkę obniżymy. Jak ktoś sobie to ten styl, to też zrobię. Sobie jeszcze ten sobie drzewo 4 drzewo To jest fajne przy tych drzewach, bo tam to musisz łazić, żeby to zniknęło, nie? A tutaj fajnie to się rozwala wszystko. Sobie tutaj chyba w następnym odcinku albo za kilka odcinków tam pójdziemy do tej jaskini. Co jest? I coś mnie zepchnęło? Szkielet, ja pierniczę. Ojejciu, już myślałem, że przez chwilę, że sam spadłem. Tam pójdziemy za kilka odcinków. To jest ta jaskinia, co ją wcześniej widziałem chyba. Ale nie chciałem iść.
Ale tak, za kilka odcinków tam pójdziemy. A w tym odcinku będę chciał iść na jakąś wyprawę, żeby popatrzeć w okolice i dokończyć budować, bo dzisiaj go raczej nie zacznę. Tylko taki szkic, powiedzmy. No i tyle. No tyle dirta powinno starczyć, bo to jakoś dużo terenu nie ma. Dobra, ja to załatam i zaraz się widzimy. Dobra, załatałem tu. Zaczniemy robić ten dom. Ten dom będzie brzydki jakoś. No ładny na pewno nie będzie, bo po pierwsze zbytnio budować nie umiem. A po drugie nie mam wystarczająco materiałów. Tak. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. To, co ja chcę zrobić. Pewnie słabo. Ale dobra. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. I to będzie... Teraz jak to zrobić? Dobra. Na cztery zróbmy na razie. I teraz jak to będzie wyglądało? Takie lepsze. Czekajcie, taka ściana. Git. A z tym ściana jak to będzie? O kurde, już źle robię. To musi być jeden taki tutaj. A z tym jak to będzie wyglądało? Nie no, z tym drewnem jeszcze liście zbiorę, jakoś poukładam. Z tym lepiej, z tego będzie podłoga i takie, znaczy, no z tego zrobię jakieś dekoracje. Już chyba mam pomysł jakie. Raz, dwa. To usuwamy. Bo tutaj będzie. Kurde. I sobie zrobię takie schodki. Dobra, ja chwilę pokminię, jak to zrobić i zaraz wracam. Dobra, coś takiego wykminiłem. I jeszcze tutaj liście gdzieś bym pododawał. I drugie piętro. Coś takiego chcę zrobić. Nie wiem, napiszcie, jak to wygląda. No i teraz tutaj jeszcze trzeba pobudować. Ale to już zrobimy w kolejnym odcinku.
Ja się z wami żegnam. No i za 2 albo 3 dni kolejny odcinek. Jeszcze mi napiszcie tylko szybko, czy mam ten dom dokończyć na odcinku kolejnym, czy wybudować go poza odcinkiem. Przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subika, jak wam się podobało, z dzwoneczkiem. No ja nie przedłużam. Widzimy się już niedługo. Cześć.